Czy perfumy mogą mieć więcej pewności siebie niż ty? Very Good Girl. To nie zapach, to postawa, a czerwona szpilka wcale nie jest tu ozdobą. Otwarcie jest soczyste i precyzyjne. Liczi, czerwona porzeczka jak spojrzenie, które trwa sekundę, ale zostaje na długo. W sercu mamy różę, ale nie klasyczną. To róża z fantazją, kremowa, elegancka i niezależna, która wie, że patrzysz i nie zamierza spuszczać wzroku. A kiedy myślisz, że już wiesz wszystko, przychodzi wanilia, ciepła i gładka jak jedwabny szal na ciele. I wetiwer, który domyka całość, ale nie męsko, a miękko, czysto i pudrowo. Very Good Girl to kwiatowo-owocowa kompozycja, która czaruje i zostawia ślad. To zapach dla kobiety, która nie musi krzyczeć, by być zauważona. To zapach dla odważnych, dla ciebie. Załóż i nie tłumacz się nikomu.